Jestem.
<laughs> Już jesteśmy na żywo, słuchajcie kochani, po długiej przerwie witamy się ponownie. Już blokada konkretnego kanału w tym momencie jest, jest nieaktualna, nadajemy na żywo. Z nami jest pan radca prawny Zbigniew Kempczyński, który opowie nam dzisiaj, w jakiej sprawie jesteśmy tutaj u pani Kasi.
Dzień dobry. Jesteśmy u Katarzyny Gruszki, osoby chorej, która po prostu jest poszkodowana przez los, ma różne choroby, między, dość poważne, między innymi porażenie czterokończynowe i inne, które powodują, że no, jest nie, niemożliwe poruszanie się, ma po prostu stwierdzone niepełnosprawność, prawda, przyznane świadczenia rehabilitacyjne z tego tytułu. Jesteśmy tutaj, żeby pokazać, w jakich warunkach Katarzyna Gruszka wraz z synem mieszkają w wynajętym mieszkaniu, za które muszą płacić naprawdę istotne kwoty. Jednocześnie świadczenia, które otrzymuje, przeznaczone są na rehabilitację, a nie na opłacanie czynszu mieszkaniowego prywatnemu najemcy. W związku z tym tak naprawdę po prostu nie ma możliwości właściwej rehabilitacji, która jest w przypadku tym absolutnie konieczna. W związku z powyższym zwróciliśmy się do Urzędu Miasta z wnioskiem o przyznanie lokalu socjalnego. Na temat okoliczności tego wniosku będziemy robić odrębne sprawozdanie, również przypuszczam z dokumentacją. Natomiast dzisiaj chcieliśmy właśnie przedstawić sytuację Katarzyny i jednocześnie poprosić ją o dwa słowa w swojej sprawie. To tyle na razie.
Dziękuję panu za wstęp. Ja jeszcze spytam się naszych słuchaczów, czy dobrze nas słychać, czy, czy, czy wizja jest w porządku, tak technicznie. I zaraz zadam pytanie pani Katarzynie. Jak możecie, to tylko jeszcze komunikat. Proszę Was o udostępnianie tego live'a, bo w tym momencie nie ma takiej możliwości, żeby sama to zrobić. Także serdecznie Wam dziękuję za wszelkie udostępniania. A teraz chciałam Pani Kasiu przedstawić Panią. Czy może Pani parę słów powiedzieć, na czym polega problem?
Przede wszystkim chodzi o to, że ja prawie wszystkie pieniążki, tak jak tutaj były wspomniane, muszę wydawać na czynsz, a ja muszę kupować sobie leki, pieluchomajtki i takie inne ważne rzeczy, a po prostu nie mam z czego, no mówiąc po prostu żyć. Mieszkam wysoko, nie mogę spokojnie zejść na spacer, do, na zakupy. Po prostu jestem tutaj zamknięta jak, jak niewolnik, bo nie mam jak. Jeżdżę na wózku Poruszam się, ciężko mi jest. No po prostu wszystko robi mój syn, opiekun dla mnie. I, i po prostu no potrzebne mi to mieszkanie. Na, najlepiej na parterze albo na pierwszym piętrze. Mogą być nawet dwa pokoje, bo ja przy swoim schorzeniu powinnam mieć osobny pokój dla swoich potrzeb. Muszę mieć łóżko rehabilitacyjne, gdzie postawić wózek i takie, takie coś jak biurko małe, żebym mogła tam na nim robić jakieś takie rzeczy usprawniające palce, bo też mi ciężko. Ja mam jeszcze oprócz tego porażenia czterokończynowego epilepsję. Przy epilepsji są czasem duże albo małe napady. To przy tej epilepsji muszę kupować dużo leków. Często się y, umawiać na wizyty do neurologa. No, miałam też ciężki wypadek, przy którym złamałam, można powiedzieć, wprost kręgosłup. Byłam sparaliżowana i to z tego powodu właśnie wyszło po pewnym czasie ten paraliż czterokończynowy, który się zaczął pogłębiać i, i w tym momencie jest taki stan, a nie inny.
Panie Zbigniewie, czy ma pan jakieś pytanie jeszcze do pani Kasi?
Tak. Y, czyli w tej sytuacji y, oczywiste jest, chciałem to jeszcze też podkreślić, że te środki, które y, ma Pani, no, wynikające z decyzji, prawda, dotyczące środków na rehabilitację, na leczenie, są de facto przeznaczane na opłacenie prywatnego czynszu. W kwocie podaj dwa tysiące czterysta ponad i z Pani konta te, te środki są przeznaczane. Tak?
Tak. I z tego właściwie z tych pieniążków, które dostaję, to na życie mam prawie, można powiedzieć, brzydko, ale dostają mi takie grosze. Grosze, tak jak wspomniałam, ciężko jest strasznie coś wyskrobać, żebym miała na życie.
To mam pytanie jeszcze. A czy y, prowadzi Pani w tej chwili jakieś zajęcia rehabilitacyjne, czy, czy cokolwiek, jakiekolwiek świadczenia z tego tytułu Pani realizuje?
Tak, udało mi się po długiej, po długich staraniach przychodzić do mnie do domu rehabilitant, bo jeszcze kiedyś, jak udało mi, jak chodziłam, to wtedy jeszcze Miałam rehabilitację w szpitalu wojsko, tutaj w szpitalu, a przy dworcu Nadodrze.
Dobrze. A pytanie jeszcze następne, a czy jakaś pomoc środowiskowa, w sensie pielęgniarka środowiskowa, czy o to się Pani ubiegała i czy coś takiego jest realizowane?
Z przychodni, jak potrzebuję, jak potrzebna jest krew czy coś takiego, owszem, przychodzi do takich badań.
Rozumiem.
Nawet czasem przyjdzie pani doktor, jeżeli są złe wyniki. A jeśli chodzi o pomoc mopsu lub czego, lub kogoś takiego, nie.
Nie ma.
Ja się starałam o opiekunkę, ale niestety przy tym, mówiąc brzydko, piero, papierologii, to ciągle mi czegoś tam brakowało i po prostu one odrzucały te, te dokumenty.
Mhm, mhm. Mhm. Przepraszam, to w takim razie Pani też wymaga tutaj pomocy w zakresie wniosku do mopsu, tak? O pomoc z tego tytułu, prawda? Więc tutaj też możemy się tym zainteresować.
Tak.
Natomiast no, z tego, co do, do tej pory słyszymy, to ubieganie się o lokal socjalny, gdzie w ustawie o ochronie praw lokatorów również osoby niepełnosprawne są wymienione jako osoby mogące się ubiegać o lokal socjalny, jest jak najbardziej w tej sytuacji uzasadnione, prawda?
Tak. Ja jeszcze chciałam, bo zaczęłam tutaj mówić o legitymacji, bo jestem osobą głęboko y, niepełnosprawną i w tym momencie przysługuje mi legitymacja y, z mopsu. I zadzwoniłam dzisiaj, w jaki sposób mogę otrzymać tą legitymację. I powiedziano mi, że muszę złożyć dokumenty do, y, do nich z mopsu, to znaczy z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. I pani, która ze mną rozmawiała, powiedziała, że, bo ja jej powiedziałam, jakie mam dokumenty, a ona powiedziała, że ZUS ją nie interesuje, tylko MOPS.
Rozumiem, rozumiem. Czyli tak naprawdę tej papierologii jest całe mnóstwo w każdej sprawie i człowiek musi, no, zanim cokolwiek wniesie, musi się, i to niepełnosprawny człowiek musi się gimnastykować z tą papierologią całą, z tą mitręgą biurokratyczną. I jeżeli człowiek niepełnosprawny nie ma w tym zakresie właściwie odpowiedniej pomocy, bo przecież sam nie może z takim wnioskiem gdzieś pójść, to po prostu jest poza nawiasem. Czy tak można powiedzieć?
Tak. Tak, zgadza się. Jak ja rozmawiałam, to pani, którą, z którą rozmawiałam, powiedziała, że najlepiej jest, jak ja Na Solidarności, gdzie jest chyba, o ile ja dobrze pamiętam, jeden trzy pięć, taki budynek jest i tam jest trzecie piętro i tam można komisję złożyć i dokumenty na tą komisję. No i tam właśnie, i tam właśnie mi powiedziała pani, z którą rozmawiałam, to wszystko.
Dobrze. Czyli z tego wynika, z tego wynika, że pani jest niezbędna pomoc innej osoby, prawda, która w pani imieniu te sprawy by mogła załatwiać, czy tak?
Tak. Tak.
W tej sytuacji, w tej sytuacji może oczywiście szczególnie zwracać uwagę fakt, że w trakcie składania wniosku o przyznanie pani lokalu socjalnego, abstrahując od efektu i od tego, czy pani w istocie spełnia wszystkie kryteria, czy też nie, urzędnik miasta, urzędnik Urzędu Miejskiego, urzędniczka stwierdziła, że pełnomocnictwo, które pani udzieliła radcy prawnego, prawnemu, czyli mnie, do pani reprezentowania, jest według niej nieważne. Co pani o tym sądzi?
A dlaczego nieważne? Nie rozumiem. Przecież chyba było dobrze napisane, dobrze podpisane. No to, no to...
Mimo tego, że pa, pani ma trudności z pisaniem, prawda?
A to jest inna już całkiem sprawa, no.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Mimo iż nie mogę trzymać długopisu, mimo iż o, y, syn był świadkiem, mimo iż pan był też świadkiem, ja w trudności bardzo dobrze podpisałam.
Tak. Tak jest. Zgadza się. Obecności naszej. Ech, no nie wiem, wydaje mi się, że to, co tutaj zostało powiedziane, jest bardzo wymowne i nie wiem, może jeszcze zechciałaby Pani coś powiedzieć na temat właśnie warunków mieszkaniowych, na temat tych trudności, prawda, które sprawiają Pani te, te warunki i na temat tego, jak rzeczywiście powinna wyglądać Pani sytuacja.
Ja powinnam, moim zdaniem, dostać mieszkanie. Wiem, że to jest jeszcze,
Daleka droga pewnie.
no na pewno. Chciałam po prostu, jeżeli już będzie, to chciałabym, aby mieszkanie moje było, tak jak wspomniałam, albo na parterze, albo na pierwszym piętrze.
Tutaj mamy też syna, który jest opiekunem prawnym. Może
Nie wiem, czy mogę ci pokazać, czy nie chcesz?
Nie.
nie chce.
Mhm.
W każdym razie nie chciałby tutaj występować, natomiast trzeba przyznać, że jest to bardzo rozsądny chłopak, który się stara jak może, pomaga swojej mamie, opiekuje się nią i, i naprawdę należy z wielkim podziwiem patrzeć na, na, na tę sytuację, na, na jego zachowanie.
Czyli można powiedzieć, że jesteście pozostawieni sami sobie.
Tak.
Tak, można powiedzieć, nawet nie można, a trzeba powiedzieć, że tak. I radzimy sobie z jedzeniem i z wszystkim.
Z trudem.
No z trudem, z dwójka ale z trudem, no.
Tak.
A syn, ile, ma, ile masz lat?
dwadzieścia jeden, za półtora miesiąca będzie dwadzieścia dwa.
I praktycznie od ciebie zależy los twojej mamy.
O.
No niestety.
Czy, czy chce Pani jeszcze jakiś, może zostawić do siebie jakiś kontakt, jeśli osoby, które nas oglądają, chciałyby wspomóc Pani, Pani sytuację? Czy jakiś mail? Bo numeru telefonu to może, może nie podajmy, ale, ale może jakiś kontakt mailowy.
Może mail, może mail. A
Może po prostu niech
Dobrze, nie?
Andrew.
napiszą do mnie na priv przez Messengera.
Albo Andrew, ten mail może też podasz.
Yy, bo mailowo po prostu...
Podaj.
Bo mnie oznaczycie pod koniec transmisji, nie? Tam wkleicie mojego linka, mój profil, żeby napisali przez priv.
Dobra, dobra, to zostawimy tutaj kontakt do Facebook, przez Facebook.
Dobrze, to jeżeli ja bym mogła, to ja też mam pocztę. Na pocztę może, albo na Messengera.
Na maila, tak? To może Pani podać teraz maila.
G. Kasia z małej litery. Nie, nie G. Gru. Kasia.
Razem pisane?
Małpa.
Mm.
Tak.
Razem.
Małpa. O P kropka P L.
Dobrze. Gru Kasia małpa o p kropka p l.
Małpa.
I tam na Messengera też można, tak?
Messengera też.
Na Messengerze to ten,
Też żart, co się tam będzie czytać, nie?
Będą, będą.
tak,
Dobrze. Dobrze.
z Facebooka, tak, z Facebooka też się znajdzie, bo ja jestem na Facebooku także.
Poszukamy też pomocy. Szukamy. O.
No tutaj nasza, nasza pani, która nas ogląda, mówi, że ma, ma Pani wspaniałego syna, żeby tutaj pozdrowić.
Dziękujemy. Z góry od razu.
Mogę tylko potwierdzić jako pełnomocnik, że bardzo się angażuje i mogę tylko potwierdzić.
A czy Pani chciałaby jeszcze coś powiedzieć na końcu? Czy może jaka pomoc by była Pani potrzebna na ten moment? Jak, jak widzowie mogą Pani pomóc?
Tak naprawdę to ja się nigdy nie starałam i nie, nie zastanawiałam się, w jaki sposób, chociaż podpowiadano mi, żeby założyć konto i na to konto wpłacać pieniążki, ale
Z tego co wiem, to pani ma konto bankowe i z tego konta właśnie, z tego konta bankowego, które pani posiada, właśnie są realizowane te opłaty czynszowe w tak dużej wysokości, prawda? To jest pani konto. Myślę, że to konto też może pani podać, że jeżeli byłyby osoby, które chciałyby pani pomóc, to też zapraszamy, bo naprawdę są takie potrzeby tutaj.
No ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że rzeczywiście no, jestem tutaj świadkiem. E, przyszliśmy tutaj z interwencją nagrać to, co się dzieje. No, widziałam mieszkanie i, i, i stan pani, pani Kasi jest naprawdę, no naprawdę y, tragiczny, jej sytuacja życiowa, więc jeśli, jeśli jesteście w stanie jakkolwiek pomóc, y, to, to będziemy wdzięczni my wszyscy za waszą pomoc.
A,
Jeszcze?
Jeszcze pani chce coś powiedzieć, czy już kończymy?
to znaczy... Yy,
Już wyłączyć już, tak?
yy, tak, na razie tak.
Powiesz po zakończeniu.
Ja chciałam się...
Dobra, to już, to już wyłączę.
Powiesz po zakończeniu.
Słuchajcie, żegnam się z wami serdecznie i do zobaczenia. Udostępnijcie ten film, tak żeby on dotarł do jak największej ilości ludzi. Pozdrawiam was serdecznie, Luiza z konkretnego kanału.
Tak.
Ja chciałam się